Witam. A dzisiaj żeśmy się z Rokim wybrali na wycieczkę w góry. Tutaj drogą na Borkenes, 6 km od Harstad, jest taki szlak turystyczny na taką górę, którą tam widać. Jeszcze żeśmy do podnóża tej góry nie doszli. Auto jest przy drodze, tam taki parking jest leśny. No i działamy, działamy, idziemy pomalutku. Tutaj stromego podejścia nie ma, ale no już idziemy godzinę. No już idziemy no blisko godzinę, 50 minut. A jeszcze gdzie tam do końca? A góra ma około 800 metrów wysokości. O, Rokuś dzielnie bał się przejść przez rzeczkę. Teraz będzie sikał tutaj, bo on znaczy wszystko. Tam jakieś owce go straszyły. A pogoda jest fantastyczna. Teraz jest plus 17 stopni, a jest godzina 8:30, 8:20. Byliśmy w Folkeparku, ale on tam kurwa coś ostatnio się boi. Bo to jakieś auto przejedzie ciężarowe, bo tam coś robią na strzelnicy, to znów gdzieś strzelą na strzelnicy, to on panikuje. A tutaj to jest cisza, spokój, tylko szemrze strumyk. Zwolna oczywiście. A, tam znów jakaś owca. Kto ma owcę, ten ma co chce, tak mówią u nas. Na Podhalu jest tam owca, jest jak byk. Roki, czaisz się na nią? No, no, no. Owieczki wełniane, Roki sika. Musi znaczyć, bo on tu pierwszy raz jest. Aby chciał potem <laughs> samotnie wracać, to musi wiedzieć, którędy. No, ładnie jest, pięknie jest. No i ja tutaj też jestem, a jakże. Proszę bardzo. Fantastyczna przyroda. Pokażę wam później tam wyżej. Na razie. No, wyszliśmy jeszcze trochę dalej. Idziemy tym szlakiem, taki czerwony szlak. Roki tu jest przywódcą. On już tam był na górze i wrócił. A proszę zobaczyć, jaki kozak ładny tutaj w trawce. No i sobie rośnie. Będziemy wracać, to się go podejmie. Bardzo ładny kozaczek. A zobaczcie, ile borówek tu jest. Jakie ładne borówy. Proszę, na krzakach. Nie wziąłem sobie nic, bo bym naczaskał. Mogę tu przyjść jeszcze, o proszę. Jakie boróweczki piękne. A jest tego tutaj, kurwa, narypane, odkąd idę przez godzinę. Jakbym miał do zbierania ten grzebień. No i oczywiście jakieś wiadereczko, jakiś pojemnik. A przyjdziemy tu jeszcze może jutro. Jutro sobota, to można przyjść. No a Rokusiek, moje serduszko. Dobra, będziemy na razie, przerwiemy to pierdolamento. No, moja faja nadaje, ale nie o fajach, tylko o wycieczkach krajoznawczych w Norwegii Północnej. Jest piękna pogoda. A tam jakie pasmo górskie piękne widać. Proszę, tylko przybliżymy troszkę. O!
Jak wyjdziemy wyżej, to dopiero będą jazdy tam. No nie no, przyroda tu jest fantastyczna. Teraz właśnie pełnia lata, to jest super historia, na razie. A zrobiłem mały przystanek, bo targam i targam. Roki tu już rekonesans zrobił, był na górze, <laughs> wrócił, a ja dalej siedzę. <laughs> Rozebrałem się, bo żem się kurwa zgrzał. Już będzie, według mnie to jest już 25 stopni, ale nie ma, jest gdzieś 18. Tak jak było w samochodzie pokazywało, bo tu się więcej. Ale przyroda fantastyczna, słońce gdzieś tam przebija przez te, no takie brzozy, brzozy, no i tam jakieś sosny, jakieś świerki. Teraz jesteśmy w typowo takim brzozowym lasku. Jeszcze kawałek i będziemy powyżej linii lasu. Na tej górze byliśmy tylko pod, no to było prawie 10 lat temu. O, 9 lat temu. Byłem ja, brat mój Tadek, Karolina, Rafał, Gośka. Drugi raz żeśmy byli, jak przyjechała Grażyna Kiczkajło, Hua Yang i poszliśmy, tylko że podchodziliśmy od strony Borkenes, a teraz podchodzę od strony Harstad. I tam jest skryte baner, tam strzelnica taka, jedzie się tam dość wysoko samochodem, a potem się targa to 4 godziny, 3, 3,5, no zależy jak to idzie. I podchodziliśmy z tamtej strony, to była Grażyna Kiczkajło, teściowa mojej córki, no zięć, Hua Yang, a to jeszcze wtedy nie był zięć, tylko narzeczony. Hua z Szanghaju był tutaj u mnie, robił fantastyczny gościu. No i Grażyna, oni tacy turyści, Grażyna jest szczupła, ale no nie jest stara, ale nie jest też młoda, nie? Ale sadzi ona po górach, to nie masz z nią szans, bo ona no, lubi góry i chodzi dużo po górach. No i od strony Borkenes żeśmy tam podchodzili, byliśmy na jednym szczycie, potem na drugim. Właśnie ten drugi to jest ten, na który teraz idziemy. Ale od tej strony jest łagodniejsze, mi się wydawało podejście, ale to się już skończyło, bo tu jest piękna ściana płaczu. No ale będziemy targać. Na razie. Aha, wykończony jestem, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Rokuś, ty idziesz na górę, zaczekaj. Właśnie minęliśmy, wyszliśmy z linii lasu. Las, ale żeśmy tutaj szli półtorej godziny. Piękne widoki, proszę. Cała dolina, jezioro tam jest. Możemy go przybliżyć.
Tam jest Harstad, w tamtą stronę. A tam jest Borkenes. Tam widać most na... To jest na tej grobli na wyspę Kweje. No i tam za tymi górami dalej Sortland. Proszę. Przepiękne łańcuchy górskie. A my musimy tam targać do góry. O Jezusicko. Ale damy radę, zmniejszymy. O, to tak wygląda na zero. Proszę, piękna okolica. No a las jest poza nami. Teraz tylko, żeby nie dostać udaru słonecznego, to trzeba było sobie wziąć czapkę. Powiem wam jedno, że tutaj <laughs> w tych górach, tam się pasą owce. One się tak pasą, tutaj wypasają luzem. Ale tutaj jest jedna z największych hodowli renifera. A to jest renifer, każdy jest obrączkowany, to znaczy kolczykowany. One są własnością kogoś tam, nie wiem kogo, jakiegoś pewnie Rolfa Simona Jakobsena, czy jakiegoś innego. O, łe! No i one się tutaj wolno pasą na zimę. Jak jest sroga zima, to sprowadzane są na dół tam gdzieś do jakiś obór. A jak jest taka łagodna zima, chociaż tu się rzadko zdarza, to one sobie tutaj te mchy, porosty szarpią. No bo może będziemy mieć okazję je zobaczyć, bo kiedyś takie stado, no to takie stado liczące około 500-600 sztuk. Ale one są płochliwe, one spieprzają. Schodzą na dół, tam do rzeki, tam płynie dołem rzeka za ulicą. One schodzą na dół i no tam się poją, bo tutaj są rzeki po drodze, ale schodzą nieraz za drogę, bo tam sól z ulicy, gdzieś tam coś chrupią, no chociaż tutaj nie sypią. Dobra, na razie przerwa. No jesteśmy w cieniu Wielkiej Góry. Tu jest cień, a jaki totem tu jest. Proszę bardzo. Rokunia, chodź tu. A tam widoki są niesamowite. Niesamowite. Takie chyba połoniny, takie chyba łąki, a tam skały, góry olbrzymie. Proszę. A widok jest no fantastyczny, a słońce to... O, jakie słońce rany. I tutaj, no i oczywiście rokajło malutkie, ale zieje. Myślę, że tam gdzieś wodę trafimy. No, a ja musiałem ubrać kurtkę, bo tu już jest troszeczkę chłodniej wysoko. No i piździ wiatr, <laughs> co tu dużo gadać. <coughs> Spociłem się. Ja jestem trochę przeziębiony, jakby nie było. Znaczy, jakby nie było. No. Dobra, to na razie i zaraz się połączymy gdzieś, może, mam nadzieję, ze szczytu. No, zdobyliśmy jeden z pierwszych szczytów. Wyżej się nie da. Znaczy, <coughs> tak to wygląda mniej więcej.
Tu jest taki usypany jakby totem, coś takiego. Roki oczywiście, no musi być. Dzielny. No i teraz zmierzamy tym żlebem, tu jest ścieżka. Dojdziemy na tamtą górę jeszcze większą, później tam zejdziemy na dół, tam jest za tą górą jezioro takie górskie. I tym zboczem, tam, aż na tamtą górę. Tam widać w oddali taki, tam jest taki, no nie wiem, czy to widać, o widać. O, i tam musimy dotrzeć. To jest najwyższy położony punkt tutaj. To jest czwarty ze szczytów. Ten się wydaje większy, ale on jest bliżej. No. Tamten jest właśnie, to jest tam, o. Dokładnie tam. Na wprost. No to idziemy. Najpierw na tą górę, później do jeziorka. No i tam i z powrotem hadebra do domku. Ale widok stąd jest no wyśmienity, wyśmienity. A jak widać teraz dokładnie most na tą wyspę, no, na Kweje. Na tej grobli. Rokuś, tam się nie zbliżaj, hej, hej, stój! Bo tam jest przepaść. No, na razie. Niestety musimy kończyć, bo Roki spanikował. Ciągnie, dostał wpierdol kijem trochę, znaczy obok tam po ziemi wtukłem się. Ciągnie mnie tak, że normalnie mnie z góry zrzuci. Niestety już tych szczytów nie zdobędziemy, no bo muszę wracać w stronę samochodu. Rokuś, popatrz się tutaj, Roki, panikarzu. Na tym kończę relację. HD.